Cześć, tutaj Kamil. Dziś zaprezentuję Wam pracę na konkurs Kobikowskiego. Serdecznie pozdrawiam i zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Moja praca jest pod tytułem Powstanie Warszawskie. Można na niej zauważyć powstańców. Tutaj akurat powstaniec biegnie w stronę Niemców. Drugiego powstańca, który schował się za workami z piaskiem i tam powstaniec, który strzela za murów z OKM-u. Po przeciwnej stronie widać Niemca, który broni swego kolega, który stracił rękę. Proszę, zobaczcie. I skrzynki, w której jest pistolet. Tutaj Niemiec biegnie do powstańców i drugiego takiego niemieckiego oficera, który rzuca granat. Tutaj jeszcze trzeci, następny Niemiec strzela tutaj za murów. I w kamienicy można zaobserwować polskiego jakiegoś generała, oficera, który powiedział, znaczy podał raport dla powstańca i powstaniec salutuje mu. Tutaj obok generała i powstańca jest tajna właśnie operacja, jakaś tajne plany. Tutaj jest magazyn. Tutaj można, o, dwie taśmy amunicji są. Proszę zobaczcie. I tutaj naboje są. O, proszę. Beczka też. Tutaj ten powstaniec, który strzelał z wybitego okna. Tutaj strzela sobie, o. I tutaj jest taki tajny schowek, można powiedzieć, w którym jest olej, lornetka i granat.
Tutaj jakaś wentylacja. O, zniszczona. I tu są okna powybijane dwa. Jeszcze wam pokażę, że z góry jak wygląda moja praca. O, tak wygląda. Calutka praca. I to wszystko. Serdecznie dziękuję za obejrzenie odcinka i zapraszam do obejrzenia następnych odcinków.